Jestem przegięty? Twoja stara jest przegięta.
Jeżeli padłeś ofiarą złodzieja więcej niż jeden raz, to Riot Games zadba o to, by zbanować twoje konto. Niestety to nie są żarty, a realne sytuacje, o których poinformowaliście mnie właśnie wy. Ja jestem InfoMode, dzień dobry i zapraszam do oglądania. Historie, które wam opowiem, wydają się być naprawdę kuriozalne. Yy, przyznam szczerze, że kiedy usłyszałem o nich po raz pierwszy, to nie uwierzyłem. Cytując klasyka, myślałem, że ktoś mi tu wciska jakieś farmazony. I nie chodzi o to, że nie ufam moim widzom, ale znamienne jest to, że kiedy dostaję od was wiadomości, by w czymś pomóc albo nagłośnić jakiś temat, no to zdarza wam się trochę podkoloryzować całą historię. Dlatego często proszę was o wysłanie dowodów, screenshotów i nie inaczej było w tym przypadku. No dobra, ale przejdźmy do meritum. E, zacznijmy od Roberta, który zgłosił się do mnie na maila z wiadomością, gdzie opisał, na czym polega jego problem i poprosił mnie o pomoc. Sytuacja wygląda następująco. Firma Riot Games postanowiła zbanować moje konto ze względu na podejrzaną działalność. Cała rzekoma działalność polega na tym, że moje konto zostało ukradzione kilkukrotnie. Na żaden z tych wypadków nie miałem najmniejszego wpływu. Były to dokładniej włamania na moją skrzynkę pocztową i po którymś razie oznajmili, że nie będą mi więcej pomagać. Moje konto zostało ukradzione ponownie. Po napisaniu do supportu Riotu powiadomiono mnie o trwałym zablokowaniu konta. I teraz dla formalności na ekranie pojawiła wam się wiadomość Roberta do supportu, która świadczy o tym, że to nie jest żaden fake, której nie będę czytał, bo są to dokładnie te same informacje, o których mówiłem przed chwilą. Natomiast przejdźmy do odpowiedzi Riot Games. Niestety w związku z ilością przypadków, w jakich bezpieczeństwo tego konta zostało naruszone, trwale zablokowaliśmy je w związku z podejrzaną działalnością. Bardzo poważnie podchodzimy do spraw związanych z kontami, by chronić naszych graczy. Każdy gracz jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo swojego konta i ponosi pełną odpowiedzialność za wszelkie działania związane ze swoim kontem. I tutaj postawmy kropkę. Zanim przejdziemy do rozwiązania tej zagadki, jeżeli możemy tak to nazwać, to łapcie jeszcze szybko odpowiedź Riot Games na wiadomość od Alana, który także się do mnie zgłosił i którego spotkał dokładnie ten sam problem. Trochę ubolewam nad faktem, że są to odpowiedzi kopiuj wklej, choć napisane przez dwóch innych pracowników. Tak jednak domyślam się, że pewnie dostają setki, jak nie tysiące wiadomości, więc jestem w stanie to zrozumieć. Jednak spójrzmy na suche fakty. Mamy dwóch graczy, których konta często padały ofiarą kradzieży. Za każdym razem udawało im się je odzyskiwać, lecz Riot Games w pewnym momencie uderzył pięścią w stół i powiedział stop, tak dłużej być nie może, i dożywotnio zablokował zarówno konto Roberta, a także Alana. Dlatego zadajmy, myślę, bardzo ważne pytanie. Czy te bany faktycznie były zasadne? W tym celu wykorzystałem fakt, że mam uproszczony kontakt z Riot Games i napisałem do nich w tej sprawie. Opowiedziałem to wszystko, co wam, przekazałem niezbędne informacje, czyli screenshoty yy, oraz numery I D obydwu zgłoszeń i jeden z pracowników, niestety nie mogę powiedzieć który, odpowiedział mi, że jeszcze raz sprawdzi te zgłoszenia i jeśli wystąpił błąd lub coś innego, to prześlę je do ponownego rozpatrzenia.
Problem jest taki, że no, nie dostałem merytorycznej odpowiedzi, dlaczego właśnie postępują w ten, a nie inny sposób. W sensie, na jakiej podstawie. Dlatego zacząłem samemu szukać odpowiedzi i moje dochodzenie zaprowadziło mnie prosto do regulaminu warunków użytkowania League of Legends. Pierwszy zapis mówi o tym, że jeżeli dowiemy się o nieautoryzowanym dostępie do konta, to naszym zadaniem jest natychmiast poinformowanie o tym Riot Games. Dodatkowo, jeżeli ktoś wyrządził jakieś szkody z naszego konta, to cała odpowiedzialność, w tym także uregulowanie strat, jest po stronie użytkownika, do którego konto należy. Chociaż w tym miejscu stwierdzenie własne konto jest mocno na wyrost, bo tak naprawdę wszystkie konta w League of Legends należą tylko i wyłącznie do Riot Games. I chociażby z tego względu nie możemy ich sprzedawać. Jest to oczywiste i mówię o tym bardzo często, ale wciąż wiele osób jeszcze o tym nie wie. I ostatni, trzeci zapis, który udało mi się znaleźć i który choć w małym stopniu, no, odpowiada na nasze pytanie, to fakt, że Riot Games w każdej chwili, bez żadnej odpowiedzialności, może zawiesić nasze konto i nic nie możemy z tym zrobić, ponieważ jak powiedziałem wcześniej, to konto i tak nie należy do nas. Potem jeszcze czytałem kilka razy tą odpowiedź ze strony supportu Riot Games i doszedłem do następujących wniosków. Mimo że cała zawartość konta, na którym gramy, czyli skiny, postacie, a także ranga, e, należy prawnie do Riot Games, tak naszym obowiązkiem jako użytkownika jest odpowiednie zabezpieczenie konta przed potencjalną kradzieżą. A zarówno konto Alana oraz Roberta zostały już kiedyś skradzione, wtedy Riot Games dał im ostrzeżenie, chłopaki odzyskali konta, ale dalej nie wprowadzili odpowiednich zabezpieczeń, więc Riot Games, no, nie będzie się cackał i poczęstował ich dożywotnim banem, tak to rozumiem. Ja wiem, że może być trudno szukać w tym wszystkim jakiejkolwiek logiki, ale myślę, że Riot wychodzi z założenia, że, że jeśli twoje konto zbyt często pada w ręce nieuczciwych osób, które jakby nie patrzeć mogą następnie to wykorzystać na swoją korzyść, co jest równoznaczne ze szkodą dla Riot Games. Bo wystarczy, że z twojego skradzionego konta zostaną wysłane podejrzane wiadomości, linki do twojej listy znajomych i następnie ktoś z nich da się nabrać i potem jego konto zostanie skradzione, no to mamy efekt, no, toczącego się koła, tak, i wszystko się zamyka i to jest taki efekt, no... Jedna osoba nabiera dwie osoby, dwie osoby nabierają cztery osoby i tak dalej, i tak dalej. No wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, to jest tylko moja teoria i nie mówię, że tak właśnie musiało być, ja tylko głośno myślę. Tak czy siak to dalej jest dla mnie trochę niezrozumiałe i niech historia dzisiejszego filmu będzie dla nas wszystkich przestrogą i zadbajmy o to, by nasze konta były naprawdę dobrze zabezpieczone. I na końcu jeszcze taka mała dygresja, bo podejrzewam, że chłopaki, o których dzisiaj mówiłem, no mają po prostu na kompie jakiegoś wirusa, który ściąga wszystkie loginy i hasła, więc dlatego tak często ich konta ulegały kradzieży.
Ale niech to będzie również lekcja dla nas i ogarnijmy sobie wszyscy jakiegoś dobrego antywirusa, nie wiem, przeskanujmy kompa, bo faktycznie szkoda jednak stracić konto, na którym grało się przez wiele, wiele lat. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie oraz czy mieliście podobną sytuację, więc zapraszam do komentarzy, a jeżeli macie jakiś inny problem, no to zapraszam do kontaktu na fanpage'a albo na oznaczenie mnie w poście na naszej grupie Chleby InfoModa. I co? I to wszystko. Dziękuję za oglądanie, mówił dla was InfoMod. Narka.